Siemaneczko, ja jestem Deodras i to jest ten głupi Cat Mario, w którym, który okazuje się, że da się przejść. Niestety. I muszę przechodzić. Tak, już drugi setny raz tak naprawdę, bo, bo przechodzę i przechodzę. To jest głupia gra, której naprawdę nie chce mi się nagrywać, ale to robię, bo jest głupia. Ale, ale o, już mam flagę. Widzicie, nawet mi się udaje za pierwszym razem. Nie jest jeszcze źle. Jest bardzo dobrze, jak na początek. Start mamy naprawdę dobry, więc jedziemy dalej. Tutaj, ja już wszystko pamiętam. Widzicie? Patrzcie, odkryłem taki przycisk, że się przyspiesza. Ten i ten chyba. No dobra. I patrzcie, co teraz trzeba zrobić. No pewnie już osiemdziesiąt procent wie, co trzeba. Hop! Jeb! Udało się! I patrzcie, wchodzimy na flagę i przyszedłem. No i, no i jest dobrze. No i wchodzę do zamku oczywiście. I będzie następny level. <clears throat> Sorry za tą chrypę, ten... Ale mam. I więc robimy teraz coś takiego. Pyk, pyk, pyk. Tutaj leci i wchodzimy. No, bo ja już znam. A, pamiętałem. <laughs> Haha. Ta muzyczka jest najlepsza. Na dyskotekę mogę puścić. To jest spokojnie. Gdzie? Wyobrażacie sobie taniec do tego? Fala idealna. A więc idziemy dalej. Yy. O, idzie mi na razie bardzo dobrze. Jak bym powiedział, nawet perfekcyjnie. O, już mamy flagę pierwszą. Jest idealnie. Nie ma co na razie rage'ować się. Przechodzę. Yeah! Widzicie? A teraz najlepsze. No, trzeba wyczaić moment, w którym dać mu trzeba grzyba. Żryj to! W złym momencie chyba. Nie no, siadło, patrzcie. I teraz mogę sobie tutaj przejść. Haha! Jestem mistrzem. O nie, to jest najgorsze. Jest? Nie no, naprawdę, tak mi jeszcze dobrze nie szło. Ja wszystko pamiętam! Ja to, ja to skończę. Ja to skończę. No nie, tej, ta piosenki, tej piosenki nie lubię. Dobra. A, a pierwszy, to nic się nie stało. To jest dopiero pierwsze. Ale jeszcze nie mam co się denerwować. Może tylko trafić na ten, ten. Hop, hop. A. Lepiej nie widzę. No to wchodzimy do zameczku. Yy, teraz będzie kolejny level. Ho, ho. No proszę. Tutaj też pamiętam. Ja to w szkole wszystko przechodziłem. Tak, w szkole. Co ty się nie uczysz, tylko grasz głupie gry? Tak. Tutaj wejdziemy na monetę, skaczemy, skaczemy. Jezu! Co to, co to było?
Dobra. To jest jeszcze zero żyć. To jest dopiero drugi dead. Nie ma co się denerwować. No i gwiazdki niech sobie lecą. A ja tutaj przechodzę dalej. I przychodzi ten król, jakiś Maciuś pierwszy. O, udało się lepiej niż myślałem. Tutaj. O, tam w dół nie skaczę, bo tam, tam mnie skuje. Ja to pamiętam. Ja to pamiętam. To są skurwysyny, one tak przerzucają. Hop, wiecie, tak, no, no nie wiecie. No, ale ja lubię mówić wiecie, bo, bo to jest fajne. O, ty skurwysynie. Jeb, widzicie, ja go strollowa. No. Jestem, jestem hardcorem. Aha. No! Świetnie, teraz muszę teraz wyczaić ten moment, w którym muszę do tyłu iść. Jest! Jestem! Jestem mistrzem, naprawdę. Ja jest, ja jestem mistrzem. Tak mi jeszcze dobrze nigdy nie szło. Jeszcze mi tak nigdy nie szło. No, niesamowite szczęście. Szczęście niepojęte. No i mamy tutaj last level, w którym nawet się nie porage'uję. No, ten też musi przejść. Ten jeden, max jeden dead. Obstawiam max jeden dead. Dobra, no to, to już mam już po tym jednym deadzie. Teraz już nie mogę zginąć. Spokojnie, tutaj ma, mamy czas na wszystko. Tutaj nie ma co się śpieszyć. Dobra, to było tylko dwa, to, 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 jest, to jest o jeden duży, więcej. No to, to się nic jeszcze, to się jeszcze nic nie dzieje. Tutaj nie, spa, nie spadnie nikomu korona z głowy. O, tutaj hops. Tak. Ja! Trzy deady. To jest dopiero trzy. To jest do trzech razy sztuka, więc... Pff, teraz mi się uda. Widzicie? No, nie było źle. No leć, leć. Ja se tutaj stanę. No i przejdę sobie teraz tutaj. I oczywiście włączę jakieś gówno. I... Okej. Teraz muszę skoczyć. To, to spokojnie, spokojnie ludziska, spokojnie. To, to nie ma co się jeszcze denerwować. To jest dopiero początek gry. No, tak naprawdę już końcówka. No. Yy, jest okej. Jest na razie dobrze. Nic się nie dzieje. O, widzicie, idzie mi bardzo dobrze. Teraz muszę sobie tylko tutaj stanąć. Ja nie ma pośpiechu, nie ma, nie ma sensu się śpieszyć. Można sobie tutaj stanąć. Hop, no widzicie, no mi się udało. Ja pierdolę.
Działa mi mikrofon? Działa. Myślałem, że już się zepsuł. Od tej wściekłości, bo on się już denerwuje. On nie ma nerwów na tą grę. Ja za to mam. I mogę grać. Czego się dla was nie robi. Jest, jest okej. Teraz robię tak i tak. O nie, teraz się nie da. I pierdol. Nagle mi się katar, nie wiem, z dupy pojawił. To, to nie jest wściekłości, na pewno. Chociaż nigdy pościg... O! Jest, jest. Ale, ale jak ja mam tam przeskoczyć? Powiedzcie mi, jak ja mam tam przeskoczyć? No tu się nie da po prostu. No tego się nie da. No i co ja mam tu zrobić? No już sobie to włączę, no i... Może zrobię tak. O. Wiem, że tam jest chmurka. No, myślałem, że tam jest, no tak. Spokojnie, Dawid. Spokojnie. Ta piosenka mi się w ogóle nie podoba. Jest do dupy. Okej, stanę sobie tutaj i, i, i. <clears throat> Hop, otwór, i co ja mam, co ja mam teraz zrobić? Hmm. Nie wiem, może tak. O! No jest świetnie. Tutaj wiem, że spada z góry gówno, więc muszę wyczaić moment, w którym mogę zejść. Jest! O, no to, no to już lepiej nie widzę. Teraz już przejdę. Spokojnie, ja już przejdę. Już jest. Można być spokojnym. Hop. To był dopiero pierwszy dead w drugim epizodzie flagi. To jeszcze, to się nic, to się nie ma co denerwować. Naprawdę, naprawdę nie denerwujcie się. No widzicie, poszło lepiej niż myślałem. Tutaj, jest, tutaj są głupie ognie, które trzeba... Aaaa, aktywowałem je! Udało się! Udało się! Teraz wam coś pokażę. Tam nie, tam nie idźcie, tam nie idźcie. Tutaj trzeba zrobić tak. Hop. O, widzicie? I on sobie tam idzie. O, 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 patrzcie. Idzie sobie tam. I ja muszę na niego wskoczyć! Juhu! I on mnie tutaj wyrzuca. On tak rzuca. No, to było dziwne. Tam jest mieczyk. I jest super koks. No i przejdę właśnie grę. Tu, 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 tu. Udało mi się. Ta muzyczka jest najlepsza. O, przewiniemy napisy, bo po co czekać. No tak, niech lecą.
I co, nowa, no, no, nowa nie będę przechodził, mogę się najwyżej skuć, hop, o, o, i chuj. Dobra, więc dziękuję za grę i dobranoc. Dobranoc. O ile macie noc.